Targi I S H dominują dla nas najbardziej interesujące pompy ciepła, czyli czynniki R dwieście dziewięćdziesiąt i R trzydzieści dwa.
No zdecydowanie czynnik R dwieście dziewięćdziesiąt, on chyba zdominował każdego producenta, który pokazuje tutaj tą, tego typu pompę, ale ja bym dodał jeszcze jedną rzecz, która mi się mocno rzuciła w oczy, a mianowicie H dwa Ready.
Co to znaczy?
Czyli kotły gazowe, które mogą spalać także, także wodór w ilości do dwudziestu procent i większość producentów właśnie takie rozwiązanie wprowadza, choć tutaj zdania są podzielone, czy to jest taka mocno, mocno przejściowa technologia, bo raczej trudno mi sobie wyobraża, wyobrazić, żeby jednak masowo ten wodór był spalany.
Dokładnie tak, widziałem też na jednym ze stoisk ogniwa paliwowe, ale jak na razie to są takie w skali polskiej chyba tylko ciekawostki.
Tak, tak, więc tutaj zdecydowanie dominują pompy ciepła. Ja powiem szczerze, jestem pierwszy raz na I S H. To są też targi, które odbywają się po iloczteroletniej przerwie. I, i, i tutaj ciężko odnieść wrażenie, przynajmniej będąc, będąc w tych halach poświęconych technice grzewczej, że faktycznie pompy ciepła ten rynek, ten rynek mocno dominują, bo jeżeli przejdziemy sobie nawet przez takie firmy, które do tej pory mocno nam się kojarzyły z kotłami gazowymi, te kotły gazowe oczywiście też tutaj są, niemniej jednak wszyscy na, na froncie eksponują zdecydowanie pompy ciepła.
No widać ten mocny wzrost, wzrost. Zresztą pamiętajmy, jesteśmy w Niemczech, tu targi I S H, dużo z polskich instalatorów, ale obsługują głównie rynek D A C H, czyli Niemcy, Austria, Szwajcaria. Jednak widać ten niemiecki zwrot właśnie z kotłów gazowych na pompę ciepła, ale też zwróciliśmy uwagę na króla czynnika, czynników, czyli tego R dwieście dziewięćdziesiąt, ale też
Właśnie, właśnie tu mam, tu mam wątpliwość, czy króla, bo jeżeli popatrzymy sobie na sprzedaż króla targ, dokładnie, króla targowego, tu się już z tobą zgodzę, faktycznie.
króla targowego.
E, wszyscy to pro, po, pokazują jako nowość, choć to jest czynnik od dawna znany. E, ja jestem, no też takie wrażenie, że bardziej on zaczyna dominować z uwagi na cele klimatyczne niż na same parametry, parametry fizyczne i chociażby zwiększenie wydajności pomp, pomp ciepła. Bo jeżeli przyjrzymy się już samym parametrom, to wcale pompy propanowe nie są jakoś istotnie bardziej wydajne od, od, od tych opartych na czynniku R trzydzieści dwa, który dominuje, dominuje w Polsce. Co więcej, oczywiście też są pewne zalety, wiadomo, tutaj jesteśmy w stanie osiągnąć wyższe temperatury pracy do siedemdziesięciu pięciu stopni, co, co jest na pewno pewną korzyścią, ale jest też wiele ograniczeń dla propanu. No takim mocnym ograniczeniem to są jeszcze kwestia przepisów, dlatego jeżeli mówimy o propanie, no to widzimy same monobloki, nie widziałem tutaj splita, bo to jest ciągle kwestia ilości tego czynnika i przepisów bezpieczeństwa. Też rozmawialiśmy na targach, ponoć Unia Europejska pracuje nad tym, żeby jednak stworzyć przepisy, które umożliwią Budowanie splitów właśnie na, na, na propanie, to na pewno będzie duży przełom wtedy i pewnie te pompy będą coraz bardziej popularne. Na pewno jest to pewien trend, który już widzimy i, i tych pomp będzie, będzie coraz więcej, ale to są pewne dość istotne ograniczenia. Dla mnie takim mocnym ograniczeniem to jest jednak ekonomia, bo z pewnych względów pompy oparte na propanie są istotnie droższe. To wynika chociażby z ograniczonej liczby producentów kompresorów, które mogą pracować na propanie. Tutaj też nieoficjalnie producenci pomp ciepła mówią, że jest pewien problem z dostaniem, z dostaniem tego typu kompresorów.
Chociaż sam czynnik nie jest droższy.
Nie, no, czynnik jest tańszy, czynnik jest oczywiście jest, jest sporo tańszy, niemniej jednak te kompresory są droższe z uwagi na to, że chociażby jest problem z ich dostępnością. Przez to też sama pompa siłą rzeczy jest droższa, to, to, to jest droższa też przez inne czynniki, przez kwestie wymienników i tak dalej, które muszą być większe. Więc to na pewno nie jest jakiś przełom, bo, bo my tak lubimy w Polsce mieć, że jest jakaś technologia, a później wchodzi druga, jest kompletnie przełomowa. Nie, tutaj z propanem tak nie będzie. To, to nie jest technologia, która jest, która wyniesie pompy na, na, na kolejny level. To jest raczej taka naturalna ewolucja, która bardziej wynika z tych względów ekologicznych niż, niż czysto ekonomicznych.
Ja też widzę taki zwrot w designie, bo przyzwyczajeni byliśmy do tych jednostek zewnętrznych białych, no teraz do-, dominuje ten ciemny kolor, albo, albo szary, stalowy, albo wręcz czarny.
Tak.
Na stoisku jest z jednej firmy widzieliśmy takie klasyczne białe, nawet nie brzydkie, ale jednak widać, że, że ten design idzie w, ciemny, w te, te kolory ciemne.
Tak, tutaj nie, nie będziemy robić kryptoreklamy, chociaż myślę, że jak realizator pozwoli, to pokażemy te, te pompy, które naszym subiektywnym zdaniem mają najlepszy design, ale to, to, to jest na faktycznie bardzo duży, duży zwrot, bo pamiętasz, kilka lat temu mówiliśmy o pompie Dimplex, która miała właśnie taki ciekawe, ciekawy design z przodu i to, to był taki mocny wyróżnik. Teraz patrząc na te pompy, to coraz w mniejszości są takie klasyczne białe z prostą obudową, a zaczynają właśnie dominować różnego rodzaju podejście stylistyczne, żeby tą pompę też uatrakcyjnić.
No i też wprowadzane są tworzywa sztuczne do obudów.
Tak, tak, są, są tworzywa sztuczne, też kilka, kilka pomp takich znaleźliśmy. No, podejrzewam, że tutaj głównym czynnikiem jest ekonomika. Jednak to tworzywo po pierwsze jest lżejsze, a po drugie pewnie jest sporo tańsze w masowej produkcji niż klasyczna stalowa, stalowa obudowa.
Warto się zastanowić, co się pojawiło, co zniknęło, a co się pojo-, ponownie pojawiło. Pamiętam, kiedyś odwiedzaliśmy targi I S H, widzieliśmy już pierwsze pompy na ten najbardziej ekologiczny czynnik, czyli C O dwa. Pompy ciepła, które niestety mają bardzo duże, wysokie wymagania do produkcji, bo mówimy o wysokich ciśnieniach pracy w tej pompie ciepła i pompa ciepła, które wymagają bardzo dużej delty, różnicy pomiędzy wejściem a wyjściem.
Tak, no i bo to w sumie tak jeszcze kilka lat temu e, tak wszyscy sądzili, że te pompy C O dwa one, one zaczną szybko wchodzić na rynek, ale to tak się nie stało właśnie z tych powodów między innymi, o których ty powiedziałeś, e, problemach technicznych, ale także właśnie mało e, kto sobie zdaje z tego
Może w wymaganiach niż w problemach technicznych.
wymaganiach technicznych, tak. No ale wymagania przekładają się później na problemy też serwisowe. No, no, praca na tak dużych ciśnieniach jest, jest obarczona bardzo dużym ryzykiem. Niemniej jednak no jest na pewno dużą zaletą C O dwa to, że może osiągać bardzo wysokie temperatury. Czyli tutaj zagrzanie wody do dziewięćdziesięciu stopni nie stanowi żadnego problemu, ale tak jak wspomniałeś, musi to pracować na dużej delcie, czyli między zasilaniem a powrotem to, to, to musi być kilkadziesiąt stopni różnicy, co powoduje, że tego typu pompy raczej będą dedykowane do ciepłej wody użytkowej, może do jakiegoś ogrzewania w starych budynkach, gdzie właśnie ten wysoki parametr i ta duża delta jest, jest potrzebna i, i możliwa do zastosowania, ale raczej nie spodziewałbym się, że będziemy mieć jakiś eksodus, że zaraz z, z, z propanu właśnie będziemy masowo wchodzić na, na pompy oparte na, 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 na czynniku, na, na dwutlenku węgla.
Dokładnie tak, ale to, co jeszcze zauważyłem, to ten nacisk na modernizację. Zwróć uwagę, że wiele stoisk wręcz miało sekcje przeznaczone na modernizację budynków. Widzieliśmy na konferencji prasowej Viessmanna prezentację, gdzie mówiono na tym, że to jest osiemdziesiąt procent tego rynku, więc tu wymagania dla tych urządzeń są wyższe, one muszą mieć wyższe temperatury zasilania i tutaj widać było nacisk na, na budynki modernizowane, a to chyba jest ciekawa informacja dla Polski, bo sami możemy chyba się zgodzić, że ten polski rynek budowlany mocno wyhamował i przed nami chyba dużo pracy raczej z modernizacji.
Tak, zdecydowanie, ale też właśnie zauważ, że jest dużo rozwiązań systemowych, czyli takich rozwiązań, które mają instalatorowi ułatwić implementację całego systemu grzewczego. Szafy hydrauliczne, wszystko budowane w ten sposób, żeby tylko to połączyć, wysterować i żeby za, zaczęło działać. I na pewno to idzie w, w tym kierunku. Wielu producentów też pokazuje rozwiązania kompleksowe. Jesteśmy tutaj na I S H, ale widziałem falowniki fotowoltaiczne, widziałem moduły fotowoltaiczne, magazyny chemiczne energii, czyli firmy, które wywodzą się z techniki grzewczej, widzą, że, że tutaj świętym graalem są rozwiązania systemowe, ładowarki samochodów elektrycznych, wszystko u jednego producenta, wszystko spięte w jedną aplikację, w zarządzanie energii i to jest chyba też kierunek, w którym na pewno będą wszyscy, wszyscy podążać.
Magazyny energii.
To, czego mi brakuje, tak z perspektywy pięciu lat, dekady, to na pewno kolektorów słonecznych, bo zauważyłem, że jest ich tutaj mało. Oczywiście są, ale wiele firm, które do tej pory kojarzyłem z kolektorami słonecznymi, to nie był ich mainstreamowy produkt, ale, ale był, był ten produkt, w ogóle go nie, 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 nie pokazują na targach.
No ten rynek chyba się skończył, zresztą jak rozmawiamy z producentami między, czy dystrybutorami kolektorów słonecznych, oni sami przyznają, że rynek jest w jakiś sposób, ustabilizował się na jakimś poziomie, ale jednak też ma duże piki w przypadku dotacji.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie taka, taka bym powiedział stagnacja na, na tym rynku, gdzie ewidentnie nie jest to produkt mainstreamowy i bardziej bym nawet rzekł, że to nie jest produkt mocno rozwojowy, bo i technologicznie tutaj jest ciężko cokolwiek osiągnąć większego i cenowo jest, jest też ciężko, żeby ten produkt był w stanie, kolektor był w stanie taniej produkować energię, a co za tym ma mocnych konkurentów. Pierwszym jest konkurentem to jest pompa ciepła, no bo jeżeli już mamy pompę ciepła, nie ma za bardzo sensu instalować kolektora słonecznego i bardzo silnym konkurentem jest fotowoltaika, bo konkuruje chociażby o miejsce na dachu. I I, i, i ja, ja znam osobiście takie przypadki, że były demontowane działające kolektory słoneczne po to, żeby zrobić miejsce dla fotowoltaiki. Więc to pewnie będzie jakiś taki stabilny, mały rynek bez dużych perspektyw rozwoju.
Tak, właśnie to jest ciekawe, że to nie do końca ekonomia, tylko to miejsce jest na pierwszym miejscu, ale co mnie jeszcze interesuje, polskie akcenty, czyli polskie firmy, one chyba nie mają łatwo tutaj na, na tym rynku, szczególnie niemiecki. Wydaje mi się, że polskie firmy, które się wystawiają na targach I S H, to są firmy, które celują w tych e, odbiorców, e, podejrzewam z Europy e, na południe od Polski, czyli Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia. Chyba tam mają łatwiej, bo nie jest łatwo się wbić na ten rynek niemiecki.
Tak, to, to, to zdecydowanie, to też jak rozmawialiśmy w kuluarach, jednak no po pierwsze to jest bardzo silna konkurencja. Przecież największe znane brandy w technice grzewczej to są brandy niemieckie, więc to też się nie dziwię, że, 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 że tu panuje pewien, pewien konserwatyzm, a na takich rynkach, o które ty wymieniłeś, no tam nie ma lokalnych silnych brandów, więc jest to siłą rzeczy chłonny rynek na, na polskie brandy. I, ale targi I S H to są jednak targi międzynarodowe i to powoduje, że nawet jeżeli szukamy kontrahenta spoza Niemiec, no to często łatwiej znaleźć to na targach I S H niż czasem gdzieś na lokalnych targach w danym kraju, gdzie, gdzie te targi są po prostu dużo, dużo mniejsze. Ale rzeczą, o której chciałem jeszcze porozmawiać, to o sprężarkach, bo tutaj też, też mogliśmy zauważyć, że no ci topowi producenci sprężarek też pokazują nowe rozwiązania i ewidentnie widać, że coraz większa rzesza, ich nie jest dużo tych producentów, ale też widać, że stawiają na propan, więc, więc to jest taki dobry prognostyk, że tych, że tych, że będzie łatwiej o komponenty do pomp propanowych, co pewnie spowoduje, że na, na, na przestrzeni najbliższych roku, dwóch te pompy propanowe pewnie gdzieś będą się zbliżać do, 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 do pomp opartych o czynnik R trzydzieści dwa.